Słuchajcie, ludzie, ważne ogłoszenie. Stworzyłem serwer Discord. Y, Link będzie w opisie do tego serwera. Y, No i tak, są rangi. Czekajcie. Mm. Są rangi, role, jak, jak zwał, tak zwał. Ym, taki jest ten. Nazwy, nazwa to jest Maniek, gry rozmowa i tak dalej, nie? Ym, jest bot y, muzyczny, tak o tego go nazwałem. Nie wiem czemu. Jest kilku członków, to są moi, moi znajomi. Są kanały C S G O, Minecraft, gadanie. Może stworzę jeszcze coś. A, jest, jest jeszcze bot, żeby pisać sobie komendy bota, na bota. Ogólne. Regulamin też jest, tylko muszę zaraz dać tam coś zapisać, bo stworzyłem kanał, jest chyba zrobię to właśnie teraz. Czekajcie. Dobra. No i tak, możecie wbić, będzie, jak mówiłem, link w opisie. No. No i nara.